Wędrówki szyszkowego dziadka. Część pierwsza. Po wyrębie chodził duży Łukasz i mała Hanusia. Łukasz zbierał poziomki do dzbanka, a Hanusia do buzi. Gdy słońce zaczęło mocno prażyć, Łukasz usiadł w cieniu sosny. Obok stał wysoki modrzew. Hanusia przyniosła uzbierane szyszki. Widzisz, jaka śmieszna ta jedna szyszka? Krzywa taka. Zaraz coś ci z niej zrobię, powiedział Łukasz. Bo Łukasz umiał wyczyniać rozmaite cudaki z marchwi, z kory. Hanusia pobiegła po patyczki, a Łukasz zabrał się do roboty. Ojej, Łukasz! Mała Hanusia nie wiedziała z uciechy, co powiedzieć. To jest szyszkowy dziadek, Hanusiu. On ci opowie o wszystkim, co chciałabyś wiedzieć, o mrówkach, konikach polnych i świetlikach. Gdy minęło południe i słońce mniej grzało, dzieci postanowiły dozbierać poziomek. Szyszkowy dziadek tu zostanie, aby dowiedzieć się o wszystkim, co się w lesie dzieje, powiedział Łukasz. Szyszkowy dziadek wziął sobie do serca słowa Łukasza. Postanowił dowiedzieć się o wszystkim, co chciała wiedzieć Hanusia, i ruszył prosto przed siebie. Zobaczył mrówkę. Po co dźwigasz tę igłę? Zapytał. Nie przeszkadzaj mi w pracy, śpieszę się bardzo. Ofuknęła go zniecierpliwiona. Pomogę ci w noszeniu igieł, mogę ich udźwignąć więcej. Byłbyś doskonałym robotnikiem w naszym mrowisku, właśnie je powiększamy, a ja jestem robotnicą. Naprzeciw szyszkowego dziadka wybiegła gromadka mrówek o dużych głowach. Zastąpiły mu drogę. Stój! Czego tu chcesz? Wracaj zaraz, bo cię zakłujemy! Wołały groźnie. To jest nasz przyjaciel, przyniósł nam igły do budowy. A ty, szyszkowy dziadku, nie gniewaj się na nie. To są nasi żołnierze, bronią mrowiska, powiedziała znajoma mrówka. Trzeba oznajmić naszej matce, jakiego mamy gościa. Za chwilę poczęły wysypywać się roje mrówek. To cały ród towarzyszył matce. Witaj, gościu miły, swym uczynkiem ulżyłeś wielu naszym robotnicom. Dziękuję ci bardzo za pomoc, rzekła matka. Gdy szyszkowy dziadek wędrował dalej, zaczął powoli zapadać zmrok. Poczuł się zmęczony. Tu odpocznę, pomyślał i zasnął.
Zbudziło dziadka rechotanie żab. Zobaczył niebo usiane gwiazdami, ale tuż obok w trawie też błyszczało światełko. Lśniło i poruszało się. Czy ty jesteś gwiazdką? Zapytał. Jestem świetlikową żoną, a tam lata mój mąż, świetlik, odparło światełko. Powiedz mi, w którą stronę mam iść, aby znaleźć starą sosnę i wysoki modrzew? Spytał dziadek. Ty się zabłąkałeś, a ja nie zabłądzę w nocy, rzekł świetlik, który opadł na trawę obok swej żony. Zaraz cię zaprowadzę, mówił cichutko. Moja żona zostanie, bo po prostu nie potrafi latać. Wezmę ją na ręce i poniosę, zaproponował szyszkowy dziadek. Ruszyli. Świetlik leciał przodem i wskazywał kierunek, a świetlikowa oświecała drogę. Szyszkowy dziadek spostrzegł koronę sosny i wielki modrzew. Ucieszył się jak dziecko, które wraca do swych rodziców. Posadź moją żonę na pniaczku, na razie tu zamieszkamy, powiedział świetlik. Szyszkowy dziadek poznał pniaczek, na którym pozostawił go duży Łukasz. Szyszkowy dziadek martwił się i niecierpliwił, bo ciągle nie wiedział, na czym gra konik polny. Słyszał nieraz już jego granie, ale ledwo się zbliżał, od razu milkło. Raz, gdy chciał się zdrzemnąć w cieniu traw, tuż obok coś pacnęło. To był konik polny. Podniósł sztywne skrzydełka, potarł o nie nóżkami i oto odezwało się ciche cyk, cyk, cyk. Drgnęła gałązka i konik urwał nagle granie. Szóst! Odbił się na trzeciej parze nóg i już go nie było. I tak cię widziałem i słyszałem, dzikusie, muzykusie, powiedział uradowany dziadek. Wędrówki szyszkowego dziadka, część druga. Dowiedział się już szyszkowy dziadek o mrówkach, świetlikach i konikach polnych, ale postanowił opowiedzieć Hanusi jeszcze więcej, niż się spodziewała. Szedł sobie pomalutku, gdy doleciała go niby jakaś muzyka, niby brzęczenie. Granie szło z wysoka, jakby z gałęzi sosny. Trzeba by tam zajrzeć, przekonać się. Szyszkowy dziadek piął się w górę dość niezdarnie, bo nie był szyszkowym chłopcem, a dziadkom trudno wspinać się po drzewach.
Zmęczył się, zasapał, ale wlazł na samą górę złamanej sosny. Hucząca muzyka ucichła, muzykanta nie mógł dojrzeć, ale zobaczył szarą kulę. Co to może być? Zauważył, że ta kula lekko drga, jakby w środku coś się poruszało. Gdy wsunął do otworu kuli drzazgę, ze środka wyleciał skrzydlaty potwór. Rzucił się na szyszkowego dziadka. Nie zdążył go jednak dopaść, bo dziadek skoczył w dół. Leżał na ziemi bez ruchu, bał się poruszyć. Ponad nim krążył szerszeń, brzęczał rozgniewany. O, teraz już wiadomo, co to była za muzyka. Wreszcie potwór zmęczył się i wzleciał. Szyszkowy dziadek wstał. Jedna patyczkowa noga trzymała się bardzo niepewnie. Znalazł sobie laskę i ruszył pomalutku w rodzinne strony. Szyszkowy dziadek uszedł parę kroków. Noga chwiała się niepokojąco. Usiadł na dziwnym kamyczku, żeby chwilę odpocząć. Wtem kamyczek ruszył z miejsca, a wraz z nim szyszkowy dziadek. Gdy chciał zejść, dziwne stworzenie odezwało się. Jestem winniczek. Siedź, nie schodź. Noga cię boli. Pomalutku mijali trawki, krzaczki poziomek, a dziwne stworzenie opowiadało dziadkowi o potworze szerszeniu, o jego larwach i gnieździe szerszenia, szarej kuli ulepionej z papki drzewnej. Tyle niezwykłych wiadomości, żeby to już można powtórzyć małej Hanusi. Ślimak jest bardzo uprzejmy, ale tak powoli się rusza. I szyszkowy dziadek zeskoczył na ziemię. Ale zachwiał się i upadł. Oho, widzę, że twoja drewniana noga odpadła, powiedział ślimak. Trzeba ją przylepić. Mam taki śluz, co na powietrzu twardnieje. Uniósł połę swego płaszcza i począł nią przesuwać po odłamanej nodze. Dziękuję ci za pomoc i ciekawe wiadomości, winniczku. Powiedz mi jeszcze, co jadasz na obiad, rzekł szyszkowy dziadek. Jadam różne rośliny. Bardzo lubię poziomki. Do widzenia, opowiem o tym Hanusi.
Szyszkowy dziadek wrócił do starego modrzewia. Minęło dużo, dużo dni. Stawało się coraz zimniej. Zagrzebywał się teraz w warstwie jego igieł. Wkrótce posypały się z nieba białe, zimne płatki. Szyszkowy dziadek znalazł sobie jeszcze lepszą kryjówkę w stercie suchych gałęzi. Tu przeczekam zimę, pomyślał. Pewnego dnia poczuł, że gałązki, między którymi leżał, unoszą się wraz z nim do góry. Zobaczył nad sobą czyjąś głowę w barankowej czapce. Nie, to nie sen, to Łukasz. Szyszkowy dziadek poznał dużego Łukasza. Mała Hanusia dreptała obok. Zabiło ze wzruszenia szyszkowe serce. Hanusia, mała Hanusia! Krzyknął i skoczył prosto pod Hanusine nogi. Dziadku, mój szyszkowy dziadku, jak dobrze, że się odnalazłeś, powiedziała dziewczynka. Podczas długich nocy, kiedy Hanusia spała, szyszkowy dziadek siadał blisko i cichutko opowiadał wprost do Hanusinego uszka swoje leśne historie.